Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony ja Shotter i dziś bym chciał wam zaprezentować tryb ym, Call of Duty Black Ops Multiplayer. Ym, jest to tryb jeden w komorze, czyli tam bonus, tam taki bonus jakby dodał Call of Duty. Tryb, w którym dostajemy broń K A P, A i każdy pocisk tej broni jest śmiercionośny. Jeden pocisk z daleka zadaje, jak widzicie, jak widzieliście tutaj dwóch mi się nałożyło, jeden pocisk i po prostu dostał. E, sorry za lagi w tym nagraniu, ale chciałem wypróbować Frapsa, mm, żeby nie było watermakera jak w Bandicamie. No i myślę, że, że to się bardziej będzie podobało wam. E, tutaj, tutaj otrzymaliście dwie rundy z tego właśnie. Bardzo krótki jest to tryb, szybko się bardzo kończy, dlatego gameplay trwa tylko dwie minuty. No i co, teraz druga runda właśnie, bo mamy tutaj niestety tylko trzy życia, y, po których giniemy potem i już koniec trybu. Tutaj zawsze jak będzie właśnie kolejna runda, to będzie trochę lagować film, a potem już będzie dobrze. Bo ten Fraps to jest też naprawdę program nie do zniesienia, moim zdaniem. Ten program, który montuję, też jest nie do zniesienia. No, sześćdziesiąt F P S ów mi się utrzymywało, ale nie no, ogólnie jak zawsze gram, to mam sto, sto coś. Tylko że oczywiście Fraps to jest najgorsze gówno świata, który nagrywa. Nie wiem czemu coś mi się zbagowało z tym Frapsem i jest źle. Tutaj byłem na pierwszym miejscu, nawet dobrze mi szło. No i co? Bardzo dobry gameplay moim zdaniem, jak z takiego nawet trudnego trybu. No i co? Jest dzisiaj Sylwester, więc życzę wam jeszcze tak szczęśliwego Sylwestra, nowego roku ogólnie. Ja, napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie, e, jak ten, jak spędzacie Sylwestra, ja spędzam tak jak tutaj widzicie na gameplayu. Tutaj się bardzo ładnie skampiłem. To był bardzo dla mnie dobry pomysł, bo tutaj